Karolek? Karolek!
Tak! Na, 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 na. O.
Karolku, co powiedziałam przed chwilą?
Że jutro szkoła będzie zamknięta, żebyśmy mogli odpocząć w domu, oglądając telewizję i jedząc słodycze.
Nie. Powiedziałam, że jutro jest dzień sportu.
Co?
O ile oczywiście nie będzie padało.
Sportu? Nie!
Dzień sportu.
Jo, skuś baba na dziada, na rogi, na gliniane pierogi.
A co on wyczynia?
Skuś baba na dziada, na rogi, na gliniane pierogi.
Nasz Karolek zaklina deszcz.
Skuś baba na dziada, na
Au!
Jestem ofiarą.
rogi, na gliniane pierogi.
O, nie, nie jesteś. Idziesz do łóżka. Ty też, Karolku. Pośpiesz się. Jutro macie dzień sportu.
Chyba że spadnie deszcz. Nienawidzę dnia sportu. Jest bez sensu i trzeba mieć krótkie spodenki.
Śniadanie na stole!
I nigdy nie wygrywam.
Karolku!
Asiu! Motyli też nienawidzę.
Mm, jestem dumna z mojego małego sportowca. Na pewno znowu wygrasz puchar za bieg z jajkiem.
O, biedny Karolek.
A, mam nadzieję, że przeżyjesz.
Ach, czuję, że nie będę mógł pójść dzisiaj do szkoły. Straszliwie boli mnie brzuch. Chyba będziemy musieli pojechać do szpitala. O, o,
A, to pech. Oby nie musieli cię operować.
o, operacja?
Karolku, oboje dobrze wiemy, że nic ci nie dolega. Robisz wszystko, żeby nie iść na dzień sportu.
Nie przejmuj się. To, że we wszystkim jesteś najgorszy, nie ma znaczenia.
I nie kombinuj, żeby cię odesłali do domu, jak w zeszłym roku.
Pan Namiocik mówi, wcale nie liczy się wygrana, tylko klasa zawodników.
Karolku, Karolku, uspokój się! Proszę, Damianku, jajka do wyścigu są gotowe. A teraz uczeszemy się. Musisz ładnie wyglądać, jak będziesz odbierał nagrodę.
Genialne!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Puolen. Odotit vain sopivaa kostoa.
Zrobiłeś to! Ukradłeś pana Zabija! Postanowiłeś się zemścić na
Mistä?
Kaikesta!
mnie. Za całokształt!
Äiti, Henri on minulle tuhma!
Me oltais voitettu hiekkalinnakilpailu, ellet sinä olisi alkanut vollottaa.
Zdobylibyśmy główną nagrodę w konkursie zamków z piasku, gdybyś nie zaczął się mazać.
Eikä siinä kaikki!
Jeszcze nie koniec.
Miten ihana päivä, ei pilviä taivaalla, linnut visertävät lomasti, kun ne ohi lentävät.
Etkä edes kiittänyt siitä lentotunnista.
Nawet nie podziękowałeś mi za lekcję latania.
Niin, ja entä sitten sun synttärit?
O, a pamiętasz swoje urodziny?
Rottista ei löydetty enää ikinä. Sinun takia senkin ruikuttava tonttu.
Już nigdy więcej nie zobaczyliśmy śmierdziucha, a wszystko przez ciebie, płaczliwy gadzie.
Joten missä silmäpuoli on?
Gdzie jest pan Zabij?
Hiljaa nynny. No, jos et kerro, minun on käytettävä voimaa.
Milcz, robalu. Słucham, jeśli mi nie powiesz, będę zmuszony użyć siły.
Ei! Ei saa tehdä tuota!
Kerro, missä silmäpuoli on.
En minä ole koskenutkaan siihen, ihan totta!
Gdzie on jest? Co zrobiłeś z panem Zabijem?
Mitä sinä teet? Jätä se rauhaan!
En haluaisi tehdä tätä, mutta minulla ei ole muuta mahdollisuutta.
Wcale nie chcę tego robić, ale nie dajesz mi wyboru.
Silmäpuoli?
Ole kiltti, en minä tiedä!
Pan Zabij?
Nyt leikkaan.
Ostatnia szansa.
Mitä ihmettä sinä teit?
Kerro niille, Pekka. Tunnusta.
Ei Pekka, vaan sinä, Henri.
Powiedz im, Damianku. No, Damianek.
Minäkö? Pekka on varas! Hän vei silmäpuolen!
Ja? On jest złodziejem, zabrał pana Zabija.
Eikä vienyt. Minä tiedän, ettei vienyt.
To nieprawda.
No kuka sen sitten vei?
Wiem, że on tego nie zrobił.
Minä vein.
Niin tietysti.
To jak nie on?
Kas kun en heti arvannut. Sinä siivosit minun huoneen.
Oczywiście, że na to nie wpadłem. Ty wysprzątałaś mój pokój, wtedy go zabrałaś.
Silloin sinä sen veit. Ja minä tiedän kanssa miksi.
Wiem też, dlaczego to zrobiłaś.
Koska haluat kiristää minua olemaan kiltti niin kuin Pekka.
Bo szantażem chciałaś zmusić mnie, żebym był dobry jak Damianek.
Nyt riittää. Olen saanut tarpeekseni.
Dość tego.
Hei, tää oli mun poliisijuttu.
Miarka się przebrała.
Ej, to moje śledztwo!
Päästä irti! Päästä irti!
No puść mnie!
Siinä on silmäpuoli. Ei sitä ole varastettu. Minä pesin sen, koska se oli niin likainen.
Oto twój pan Zabij. Nikt go nie ukradł. Wyprałam go, bo był strasznie brudny.
Aa.
Miten saatoit syyttää minua varkaudesta, Henri?
Jak mogłeś podejrzewać mnie o kradzież swojego misia, Karolku?
Ja kuinka saatoit syyttää pikkuveljääsikin?
Ja isäsi myös.
Jak mogłeś oskarżać swojego młodszego brata?
Ja minuakin!
Ja nyt sinä saat pysyä huoneessasi lopun päivää.
Za karę do końca dnia
Mitä?
Ja maksat Pekan katkenneet sellon kielet taskurahoistasi.
zostaniesz w swoim pokoju.
Mene nyt heti nukkumaan.
Mutta entä silmäpuoli?
Prosto do łóżka.
Se jää roikkumaan narulle.
A co z panem Zabijem?
Zostanie tu, gdzie jest.
Pani Kattoporska ma brudną szyję. Jak się będzie kąpać, niech uszy umyje. Sucha jak wiór nauczycielka, z nosem długim jak marchewka. Nie lataj po klasie, bo pogubisz kapcie. W szkole lepiej by się działo, gdyby babsko wyleciało. To marzenie głowy ściętej Kat Toporska jest przekleństwem.
Olo? Krzyś? Henio? Paweł? Lolo? Gdzie oni są?
Pora przyznać się Karolkowi, co zrobiłeś.
Tak, i wtedy przyjmiecie z powrotem do purpurowej czaszki. Damianku!
Zakopie mnie w ogródku do góry nogami. I to zaszło za daleko. Nie wiem, czy chcę się przyznać.
Do czego?
Ja, o, o, więc ja...
Karol kocha Wandzie! Karol kocha Wandzie! Karol kocha Wandzie!
Nie kocham wrednej Wandzi! Dajcie mi spokój!
Chłopcy, musimy coś z tym zrobić. Sły, słyszałeś? To Damianek napisał ten list.
Droga Wandziu, czy wyjdziesz za mnie? Podpisano Karolek.
Ja tego nie napisałem.
Właśnie, że tak. Karolek mnie kocha.
Bzdura! Karolek kocha mnie!
Nieprawda!
Nie kocha.
Kocha!
Ach, uch, zmuszę cię, żebyś przyznał, że mnie kochasz, nawet gdybym musiała cię zmusić. Lećmy za nim!
Ha! Nie złapiecie mnie!
O, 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 a może jednak złapiecie?
Dość, Karolku.
Wyjaśnijmy sobie te sercowe sprawy raz na zawsze.
Czekajcie, to nie on napisał te liściki.
No to kto?
To ja!
Co? Co? Ty napisałeś te liściki?
Tak.
Karolku, ty koszmarny chłopcze! Damianku, do kozy!
O, dziękuję, panie, dziękuję! To wszystko przez ciebie. Powiedziałeś, że nie potrafię zrobić nic podłego.
Faktycznie, to było dość podłe. Ha, prawie mi zaimponowałeś. Ej, Damianku, chcesz znów być członkiem klubu Purpurowej Czaszki?
Serio?
Tak, i mianuję cię oficjalnym strażnikiem śmierdzącej bomby.
O, serio?
Serio?
Karolku, Karolku!
O! O, o, o.
Karolku, chcemy zamienić z tobą słowo.
Nie!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Tylko nie próbuj się wepchnąć.
Nie muszę. Wiem, który los wygra. Kupisz?
A, no to który los wygrywa?
Numer czterdzieści dwa. Naprawdę, słowo numer czterdzieści dwa to zwycięzca. Wisisz mi piątaka.
Karolku, naprawdę myślisz, że dam się nabrać? O, wybieram trzydzieści jeden.
Dobra, łatwo poszło. O, o nie, muskularny miecio przepchał się. A, nie ma czterdziestego drugiego! Muskularny miecio ma mój los! Mieciu, dam ci za ten los piątaka.
Nie wiem.
I dorzucę nową piłkę.
Nie wiem.
Dobra, dobra. Piątaka, nową piłkę i plakat z zabójczym szczurem.
Eee, nie wiem.
Patrz, Karolku, kupiłem bilet na Wyspę Skarbów i jeden los na loterię.
Padaj, mały, jestem zajęty. Umowa stoi? Ekstra! Przyniosę ci to, co umówione. siedemdziesiąt pięć? Wypchaj się z tym papierem! Ktoś inny ma mój los. Damian? Damian ma mój los! Damianek! Damianek! Wracaj tu! Słuchaj, mały, masz numer czterdzieści dwa. Chcę go mieć! Dam ci za niego piątaka.
A, ale mnie on się podoba, jest mój. Uważam, że powinienem go zatrzymać.
Ile?
Dychę.
czterdzieści dwa. Tak! Mua! Chodź, będzie wesoło!
Dasz radę, dasz radę, dasz radę! O!
Uwaga, uwaga! Posiadacze losów łupu pirata. Za chwilę ogłosimy zwycięzcę.
Słyszałeś? Zaraz odbierzemy nagrodę.
O, o, naprawdę mi przykro, śliczna panienko.
Wygrywa los. Los.
Numer czterdzieści dwa.
Tak!
Oszukałeś mnie!
Powiedziałeś prawdę!
Oszukał!
To moje!
Niestety, Karolku, ty masz los na loterię, nie do skrzyni skarbów. Kto ma los czterdzieści dwa?
Miałeś dwa losy czterdzieści dwa?
To mój wiek w psich latach. <laughs>
Moje życie skończyło się.
Posiadacz losu czterdzieści dwa zechce podejść do stanowiska i odebrać swoją nagrodę.
Zaraz, co słyszę? Wygrałem na loterii? Z drogi! Przejście dla zwycięzcy! czterdzieści dwa, czterdzieści dwa, mój numerek wygrywa!
Gratuluję, Karolku.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Nie. Za mało niechlujnie. Tak, teraz koszmarnie.
Dzień dobry, Karolku.
Hej.
Sono le mattine, sono le mattine, ding dang dong, ding dang dong.
Przestańcie!
O, dong.
Dzień dobry, Karolku.
O? O? Gdzie są moje płatki zbożowe?
Karolku, przywitaj się z Samim.
Hmm.
Bonjour, Charles.
To mój korespondencyjny kolega, najlepszy przyjaciel na całym świecie.
Damianek zaprosił go na parę dni.
Mam nadzieję, że lubi kolejki górskie. Nie mogę się doczekać wieczora i jazdy rozbijaczem atomów.
Tylko widzisz, Sami nie najlepiej się dzisiaj czuje. Dlatego zostaniemy w domu. W zamian Sami zaproponował coś niesamowitego.
Lubię przesprzątać.
Więc wysprzątamy dom razem.
Nie głodna? O, merci. Mm.
Nie!
Korespondencyjny kolega doskonałego Damianka.
Głupie sprzątanie. Głupi korespondencyjny kolega. Podobno uwielbiasz sprzątać.
Tak, ale ja jestem chory.
Jesteś chory?
Boli go głowa, Karolku. Do wczoraj brał udział w ważnych szachowych mistrzostwach świata.
Ha! Wygląda na mistrza świata w wylegiwaniu się.
Przyniesie mi coś do czytania, Damianek mon ami.
O, moją encyklopedię! Czytam ją od początku i już jestem przy L.
Poszukaj pod lenistwo, a znajdziesz jego zdjęcie.
A może kiedy indziej. Wolałbym jakaś komiksy.
O, Karolek ma dużo komiksów.
To moje komiksy.
No coś ty, Karolku, przecież są wspólne.
Parfait.
Zaraz ci przyniosę.
Hmm.
Telewizor zasłania mi go. Odsunie się.
Przejrzałem cię na wylot, śliski z sami.
E, ominąłeś, Charles.
Gdzie?
O, mon Dieu!
Proszę, oto twój... O, komiks.
Karolku!
Zwlokę go z tej kanapy, nawet gdyby to miała być ostatnia rzecz, którą zrobię.
Sami musisz być skonany.
On musi być skonany?
Dziękuję, cher ami. Moja choroba chyba przychodzi.
Juhu! To może zagramy w szachy?
A, może trochę po chwili, Damianku. Najpierw ja pić spragniony.
I, i ja się tym zajmę. To zaszczyt przygotować coś dla gościa, o tak! Napój.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
A może nikomu go nie pokażą?
Jesteś naiwny. Pamiętaj, że mamy do czynienia z Karolkiem.
Uczymy się tańca towarzyskiego.
Cii, mów ciszej.
Przecież to nie zbrodnia.
Nie o to chodzi. Przecież ty tańczyłeś ze mną. Ludzie pomyślą, że...
Co? Że chodzimy ze sobą? <laughs> My? <laughs>
Widzisz w tym coś śmiesznego?
O, nie, ależ nic. E, tylko że jesteś dużo o, e, ładniejsza ode mnie.
Tak, słuchaj, Sid, nie rozumiesz? Jeśli ludzie zobaczą to zdjęcie, stanę się pośmiewiskiem. Moja reputacja legnie w gruzach.
Więc co mamy robić?
Najlepszą obroną jest atak. Odpłacimy Karolkowi pięknym za nadobne.
Słuchajcie, dzieci, dziś zamiast próby chóru postanowiłyśmy spróbować czegoś innego. Ci, którzy lubią tańce ludowe, niech podniosą rękę. A kto chciałby popisać się przed klasą?
Karolku, słyszałam, że ty lubisz tańczyć.
Ja?
O, Karolek, zgłaszasz się na ochotnika.
Pani dyrektor, boli mnie noga.
Drobiazg, dobierzemy ci sprawnego partnera. Kto będzie partnerował Karolkowi w tańcu? Popatrzmy. Olo!
Co? Ja?
Hej!
Obróć partnera, Karolku, obróć!
Nie! O!
Chodź, Karolku, powiem ci, co teraz zrobimy. Oddasz mi to zdjęcie, a ja zniszczę te. Stoi?
Stoi.
Dobrze. I niech to będzie dla ciebie nauczką. Nigdy nie zadzieraj z nauczycielem.
Nie! Nigdzie nie jadę! Nienawidzę tańczyć! Nie!
Miłych zajęć, Damianku.
Dzięki, mamo.
Karolku, chodź ze mną. Madame Tutu zasugerowała, żeby przenieść cię do innej grupy.
Ekstra! Co to za zajęcia? Judo? Skyboarding? Karate?
Będziesz zadowolony. Taniec towarzyski.
A? Nie!